Statystyki pokazują, że coraz więcej osób przechodzi na wegetarianizm. Są to różne powody, bo są albo to powody takie bardziej etyczne, emocjonalne, gdzie po prostu ludzie chcą coś zrobić dobrego, nie chcą godzić się na to, żeby zwierzęta były zabijane. Są też powody zdrowotne, bo lekarze zalecili im na przykład spożywanie mniejszej ilości mięsa i tak dalej. I można na przykład zrezygnować całkowicie z mięsa, można pozostawić sobie ryby, można na przykład jeść sporadycznie, ograniczając dość sporą ilość, albo wejść na wegetarianizm. Niektórzy wchodzą nawet na weganizm, także każdy powinien dostosować taki sposób odżywiania do siebie, do tego, co lubi jeść, jakie są zalecenia, sprawdzać na sobie i słuchać swojego ciała. I oczywiście każdy z nas ma prawo żyć według tego, jak chce i ja absolutnie tutaj nikogo nie namawiam do tego, aby przeszedł na wegetarianizm. Jednak jest wiele osób, które po prostu chce zrezygnować z mięsa. I u mnie takim powodem, dlaczego ja zrezygnowałam, było to taki mieszany powód, ze względu na to, że jak ograniczyłam mięso, to po prostu czułam się lepiej, czułam się lżej, więc to było dla mnie takie po pierwsze zdrowotne, a po drugie, jak patrzyłam na te wszystkie organizacje PETA, które pokazują, w jakich warunkach są przetrzymywane zwierzęta, to to mi dało takiego kopa do tego, aby po prostu przestać jeść mięso. I zrobiłam sobie taki eksperyment miesięczny, wtedy jeszcze z takim znajomym, który też na miesiąc przestał pić kawę, jeść cukier, mięso, także ja też spróbowałam takiego sposobu odżywiania, też zrezygnowałam wtedy z kawy, cukru już dawno nie jadłam, to było dla mnie easy, ale zrezygnowałam z mięsa i tak sobie myślałam, okej, skoro ja teraz nie jem mięsa, to co ja mam jeść? Więc to było takie bardzo odkrywcze dla mnie ten miesiąc, bo nagle się okazało, że jest bardzo dużo zamienników mięsa i to nie tylko takich gotowców, tylko my możemy skomponować bardzo dużo fajnych rzeczy, nie używając w ogóle mięsa. Jeżeli ktoś oczywiście lubi smak mięsa, to są takie gotowce, gdzie można kupić właśnie jakieś roślinne burgery i tak dalej. I one po prostu mają taki bardzo zbliżony smak mięsa. Ale jeżeli ktoś nie lubi, to jest wiele alternatyw warzywnych, <laughs> które można po prostu przygotować w bardzo fajny sposób. I chcę Wam pokazać, co można użyć w zamian za mięso, aby stworzyć sobie fajne posiłki. Bardzo ważne jest, aby słuchać swojego ciała. Ja o tym mówię tutaj przez cały czas, że słuchanie swojego ciała jest najważniejsze. I jeżeli coś się dzieje nie tak, od razu wprowadzaj różnego rodzaju zmiany. U mnie na przykład przejście na wegetarianizm sprawiło, że moje dolegliwości żołądkowe Zniknęły, a zawsze miałam jakieś turbulencje, szczególnie wieczorem. Te mięso nie chciało się trawić w moich jelitach i odstawienie tego spowodowało, że wiele dolegliwości zniknęło. Ot tak. Warto sobie zrobić taką miesięczną przerwę od mięsa. Zobaczyć, jak się czujesz, jak ogarniasz to jedzenie, czy jesteś w stanie stworzyć takie posiłki, które będą Ci smakować. Jak Twój żołądek, jak Ty się czujesz, czy czujesz się lżej, czy masz więcej energii, czy to jest dla Ciebie. Może po prostu wejdź stopniowo. Jeżeli tego chcesz, tak bardziej właśnie ze względów etycznych, to po prostu rób to stopniowo. Odrzuć najpierw takie mięso, potem takie. Zostawiaj niektóre rzeczy, na przykład zostaw sobie ryby. Wejdź na taki wegetarianizm z rybami. Zobacz, jak się będziesz czuć. Myślę, że takie właśnie wchodzenie stopniowe, krok po kroku jest lepsze niż rzucanie się od razu na to, żeby wprowadzić jakąś taką konkretną zmianę. Jak wejść na redukcję na diecie wegetariańskiej? Dokładnie tak samo. Redukcja polega na tym, że redukujemy ilość spożywanych kalorii w dziennym zapotrzebowaniu. Pokazałam Wam w poprzednim filmie, że możecie skorzystać z kalkulatorów i dzięki tym kalkulatorom obliczyć sobie, jakie macie zapotrzebowanie dzienne i ile trzeba kalorii obciąć z tego zapotrzebowania, aby zacząć chudnąć. Także to jest bardzo proste, tylko trzeba do tego podejść z głową. I jeżeli wcześniej nie miałeś na przykład okazji być bez mięsa, a teraz jesz te mięso przez cały czas, to daj sobie też czas. Róbcie wszystko powoli, w zgodzie ze sobą, ze swoim ciałem. Nie róbcie czegoś na hura. Oczywiście słuchajcie swojego ciała. To jest najważniejsze w całym procesie jakichkolwiek zmian. Słuchanie swojego ciała. Jeżeli coś się będzie działo nie tak, to po prostu będziecie mieć od razu sygnały, gdzie przestać, co zmienić. Także skupiajcie się nie tylko na tym, że chcecie coś wprowadzić, tylko na tym, żeby dać sobie czas, żeby to robić małymi krokami, żeby to wszystko miało ręce i nogi, były spójne z tobą. W swojej diecie warto uwzględnić wtedy awokado, dużo, dużo ilość warzyw. Ze wszystkiego da się coś fajnego zrobić, na przykład jakieś placuszki, kotleciki. Oczywiście w grę też chodzą sery, jak ser halloumi. Nie zapominajcie o orzechach, bo one mają bardzo dużo dobrych tłuszczy dla nas i w diecie wegetariańskiej bardzo są zalecane. Moje ulubione tofu, które zawsze kupuję w różnych smakach. Najbardziej lubię te smoked, czyli one są po prostu wędzone i są przepyszne, ale też widzę, że są w takim ostrym sosie, jak kto lubi, ale te wędzone Jest rewelacyjne. No i jak widzicie, jest dużo zamienników mięsa, które wyglądają w ten sposób. To nie są kiełbaski z mięsa, to są kiełbaski oczywiście wykonane z jakiejś rośliny. To może być soja, to może być ciecierzyca, to może być cokolwiek innego, ale wybór jest spory. Także nawet jak lubicie jakieś właśnie takie potrawki mięsne, to zawsze można znaleźć zamienniki, które nawet bardzo identycznie smakują. Także jest tego sporo. Mój ulubiony dział z serami. <laughs> I tutaj polskie twarogi. Must have. Można też z tego wyczarować nawet bułeczki, chleby. Dużo, dużo serów, obviously. Też co bardzo często wykorzystuję, to albo jakiś groch, albo ciecierzycę, albo soczewice. Są różnego rodzaju odmiany. Też jak widzicie, można zakupić tutaj beans. Jest po prostu tego mnóstwo i takie można przechowywać nawet kilka lat i kiedy tylko jest potrzeba, po prostu wyciągasz, moczysz, gotujesz i jest gotowe. Można z tego przygotowywać też jakieś właśnie kotleciki, burgerki albo dodawać to do sałatek. Także polecam Wam też zajrzeć na takie działy właśnie. Nie zapominajmy o dobrych jakościowo olejach, na przykład olej z awokado, który będzie idealny do sałatki, oleje kokosowe, które uwielbiam do smażenia właśnie jakichś naleśniczków czy właśnie placuszków z twarogu. Dobre jakościowo oleje w waszej kuchni. Też jest ogromny dział z mlekami, gdzie po prostu można znaleźć coś dla siebie zamiast tradycyjnego mleka. Zawsze można spróbować albo mleka kokosowego, migdałowego, owsianego. Wybór jest ogromny. Też bardzo warto zwracać uwagę na to, aby nie było cukru w takim właśnie mleku. I ja zawsze szukam mleka roślinnego, które nie zawiera cukru. Jak będę chciała sobie posłodzić, czy miodem, czy syropem z daktyli, to po prostu sama sobie posłodzę. Nie potrzebuję cukru. Oczywiście jajka w takiej diecie to jest po prostu must have. I tutaj biorę swoje ulubione organiczne jajeczka. Tutaj jest jeszcze taki dział, ale to już dla wegan i to są po prostu produkty wykonane z oleju kokosowego, czyli one mają taki delikatny kokosowy posmak, ale są właśnie w formie różnego rodzaju serów. W swojej diecie redukcyjnej, wegetariańskiej możecie uwzględnić tak naprawdę wszystko, co tylko Wam smakuje. Ważne, żeby było zdrowe, żeby było pożywne i żeby mieściło się w zapotrzebowaniu kalorycznym. Takie kotleciki można sobie zrobić też samemu, no a jak się nie ma czasu, a powinno się mieć dla siebie zawsze czas, to można kupić takie gotowe. Żyjemy obecnie w takich czasach, że jest dostępne dosłownie wszystko.
Ostatnimi czasy, jak mam ochotę na coś słodkiego, to właśnie biorę sobie daktyle. Już zjadłam 3 daktyle, od razu to wpisuję w aplikację, też napiłam się kawy i ja korzystam z aplikacji Fitatu i jak widzicie, tutaj mam po prostu wszystko to, co zjadłam i sobie to sumuję. I tu mamy kolejną potrawę, sadzone jajeczka, pieczone ziemniaczki z bardzo małą ilością tłuszczu i ostatnio moja ulubiona surówka z czerwonej kapusty. Na sam koniec dnia wlatuje kolacja, borówka, jogurt, orzechy, czyli moje uzależnienie borówkowe ciąg dalszy. I ogólnie dzisiaj zjadłam 1963 kalorie, także wypełnione po brzegi. I tak oto prezentuje się moja kolacja. Mam ochotę po prostu coś przekąsić, nie jestem jakoś super głodna, także tyle wystarczy. I tak oto pięknie prezentuje się śniadanko, dwie cienkie kromeczki, jajecznica z dużą ilością szczypiorku i warzywa. A po siłowni wlatuje proteinowy baton. Już zaczynam być głodna, więc coś takiego mi się przyda. Akurat był o smaku raspberry. Tak oto się prezentuje. To jest jeden z moich ulubionych batonów. Się będę piekła bułeczki twarogowe na słodko z rodzynkami, ale zajmie to trochę czasu, więc jem sobie kromkę chleba proteinowego z ogóreczkiem, tak żeby nie być za bardzo głodną.
Kolejna potrawa, bardziej już na słodko, jako że śniadanie jem na słono, to potem musi być <laughs> kolejne coś słodkiego. Słodkie bułeczki twarogowe z twarożkiem i oczywiście z dżemem bez cukru. I jeszcze połączenie twarożka z dżemem jest po prostu przepyszne. Wyskoczyliśmy sobie na kawkę. Pamiętać, żeby wpisywać też do kalkulatora wszystko, co pijecie. Jeżeli ma coś kalorie, to musicie to dodawać do swojego zapotrzebowania dziennego, tak żebyście wiedzieli, ile spożywacie kalorii. To nie tylko chodzi o jedzenie, ale również o picie. Także zdrówko. Według aplikacji dzisiaj zjadłam 1617 kalorii i teraz zaczynam być głodna. Jest godzina 18:30, więc trzeba coś przygotować. Taka fajna, lekka kolacja i zamykam drugi dzień redukcji. Oczywiście, jeżeli podobają Wam się takie filmy, łapka w górę i subskrybujcie mój kanał.